Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Assassin's Creed Valhalla. Ja jestem na streamie, jest ze mną kilka osób i kontynuujemy naszą przygodę. A dziś, moi drodzy, Norwegia. Wróciliśmy do Rygjafylke, do Fornburgu i do tutaj jeszcze innych y, krain o dziwnych, trudnych nazwach do wymówienia. E, a co my tu robimy, moi drodzy? Wróciłem, albowiem mam tutaj porachunki do wyrównania z pewnym dręgrem, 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 do którego robiłem już dwa podejścia i oba były nieudane. Mam nadzieję, że teraz, kiedy już naprawdę jestem mega przykokszony, mam ponad sto mocy i praktycznie endgame'owy ekwipunek, no jak teraz nie pokonam tego dręgra, no to ja po prostu się zapadam pod ziemię. Erik Wiernogłowy dzisiaj pada, moi drodzy, i nie ma innej opcji.
There are none living here.
Ja już grę zapisałem, czat nadrobiłem, także ja tutaj jestem gotowy na
But I have a better proposition than a rousing hunt. If you are a true Drengr.
You're a long way from any warm hearth.
wszystko.
My name, we will...
All of
Od razu przyspieszamy rozmowę, bo już tą rozmowę e, przerabialiśmy
We are but Odin did I did not.
It is with great honor I will fight a true Drengr.
niejednokrotnie.
When you're ready.
Very well. For Ragnar Lothbrok, the true king of Norway. For Ragnar, for glory, for the wandering Drengir do I raise my blade.
O, udało się. To jest właśnie coś, co nie wiedziałem, czy się uda. Okej, okej. Teraz nasza walka już nie będzie tak wyglądać jak kiedyś.
I'll cut your corpse!
Teraz już jestem nieco lepszy. O kurde. Nie mogę go wyczuć pod parowanie. Ojejku, jak ja go biję.
Your souls for Odin!
Pamiętam, że on mnie kiedyś tymi toporami zabijał, ale to było chyba dawno.
You honor me with your skill and ferocity. That is all that matters.
Okej, jednak chyba za mocno tutaj <laughs> przykoksałem.
Your time's up!
Zdecydowanie. Nie mam strzał, o ty. No dobra, pokonamy go, a może z tego?
You are a true Drengr. Ragnar would have liked you.
Okej.
Jednak nie był już takim wyzwaniem, jak to było sto mocy temu, prawda?
A fitting end to honorable warring. Now I go to see my brother. He who laughed at death, scourge of all England, Ragnar Lothbrok.
Farewell, Drengr. Listen for hoofbeats and follow the Valkyries home.
Okej. Dobijemy go oczywiście, bo on tutaj sam tak jakby prosił o to, żebyśmy z nim walczyli, żebyśmy go pokonali, żebyśmy mu pozwolili dołączyć do Ragnara Lothbroka w Valhalli. Także, moi drodzy, dokonajmy tego. Nie wiem, jak on go dobił i czym, e, <laughs> bo nie było widać, ale gdzieś tam chyba mu ten e, szpikulec wbił odpowiednio. No i cóż, niestety ta walka nie była e, <laughs> tak bardzo trudna, jak się nastawiałem, więc w tym odcinku prawdopodobnie jeszcze jakąś walkę sobie umieścimy. Zobaczmy, co zdobyliśmy. Zdobyliśmy od niego jakiś kieł Fafnira. E, to jest jakaś włócznia? Tak, włócznia solidnej jakości. O, myślałem, że to moja pierwsza włócznia. A jak widać, miałem jeszcze włócznię Fyrdu. Okej, spoko. No dobrze, nie było to aż takie trudne, jak się okazuje. No tutaj mimo wszystko ta moc i ten ekwipunek, który uzbierałem od naszej ostatniej walki, no tutaj troszeczkę, że tak powiem, przeciążyły. W takim razie spójrzmy na mapę świata, czy możemy tutaj w Holandii jeszcze kogoś dopaść. Możemy tutaj sobie z kogoś poszydzić, ale to byśmy tego nie chcieli robić. Tutaj mamy jakieś grzybki. Możemy sobie zrobić te grzybki, bo i tak planowałem. No tutaj mamy już moc dwieście osiemdziesiąt, więc to chyba będzie za wysoko. E, udajmy się do tych grzybków. Ja sobie tutaj zapauzuję nagranie i zobaczymy się już na miejscu. W porządku, moi drodzy, udało się dobiec do tego jakże tajemniczego miejsca, którym jest muchomor. Po jego zjedzeniu, z tego co pamiętam, bo przynajmniej chyba tego muchomora odpalaliśmy, to się pojawili jacyś tacy przeciwnicy, że nie byłem w stanie nawet kiwnąć palcem. Zobaczymy, co się stanie przy tym muchomorze. Także jesteśmy dokładnie w tym miejscu. No i sprawdźmy, co tu może być, co to będzie.
Oh, that's odd.
Halucynogenne wyzwanie. Obserwuj znaki i przejdź przez drzwi w odpowiedniej kolejności. O cholera. Czyli widzę, że e, każdy grzyb chyba robi co innego. What? Jakie znaki ja mam obserwować? Przepraszam. Pierwsza brama wiedzie do Trutenheim, gdzie Thor ciska pioruny aż po Ragnarok. Druga brama prowadzi do Folwangu Frei, gdzie znużeni bojem znajdują wytchnienie. Trzecia brama to Gol Gladsheim, gdzie Wszechojciec wita swych krwiopijców. No dobra, czyli gdzie ja wszedłem? Tam. Jakich znaków? O czym oni rozmawiają? Ja się tak tutaj ścipałem tym muchomorem, że ja nie wiem chyba, o co im chodzi. Dobra, idę do następnej. Też nie. O, czekaj, tam przy tamtej jest jakiś, jakiś ludzik, to chyba tutaj. O, też nie. A nie, coś się zaświeciło. Jakaś jaśniejsza teraz ta brama jest? Okej, a tutaj? Ja totalnie nie kumam tego wyzwania, wiecie? No jest chyba ponad moje trzeźwe siły. Okej, czyli tak jakby ta brama miała chyba do tej pory najwięcej sensu. Bo się zaświeciła. I teraz co? Kolejną bramę muszę po niej odkryć? Nie czaję totalnie, o co tu chodzi. Okej, zakładam, że to jest pierwsza brama. Bo się świeci. Może ta jest... O, patrzcie, chyba trzeba być tam, gdzie jest posąg. Tak. A nie, i tu jest posąg, i tu. Dobra, czyli mamy pierwsza ta, tam jest druga, no to trzecia może jest z tym posągiem. Wow, mistrz normalnie kierownicy. Ale one już... Aha.
One who wanders widely and has traveled far will learn the scope of mankind's nature and discover common sense.
Aha. Zagadka muchomora została rozwiązana. Dostałem siedemset doświadczenia. E, totalnie rozwaliło mi mózg przy tym. I żadnej nagrody nie ma za to. Ani przedmiotu, ani niczego. Tylko samo doświadczenie i w sumie tyle. O, dostałem ewentualnie punkty doświadczenia w Ubisoft Connect. I chyba tyle. No nie jestem tutaj um, zadowolony z tego muchomora. Ten muchomor tutaj zdecydowanie był ciekawszy, bo się przynajmniej jacyś przeciwnicy pojawili do pokonania. A tutaj trzeba było jakąś słabą, nudną zagadkę z bramami zrobić. No dobra, wracamy do Anglii. W porządku, wróciliśmy do Anglii i tutaj, moi drodzy, znaleźliśmy kolejnego muchomora. Jesteśmy na mapie o mocy pięćdziesiąt pięć. Sprawdźmy, co ten muchomor tutaj sprawi. Kolejne halucynogenne wyzwanie. Obserwuj znaki i zapal właściwe kosze z węglami, by przejść przez drzwi. Obserwuj znaki. Nie, jakby dobry zapaliłem? Nie wiem, o co chodzi. Widzę, że każdy muchomor to jest inna zagadka w ogóle. O co tu chodzi do cholery? Najgorsze jest to, że ja się już nie wydostanę stąd, dopóki chyba tego nie zrobię. Jakie znaki ja mam obserwować? Czego my szukamy w ogóle? Ale to z tymi muchomorami to jest sprana akcja totalnie. No nie, nie, nic się tutaj nie aktywowało. Ani mi to życia nie odbiera. Ja jestem za głupi na te zagadki po prostu. Poszukajmy znaków.
Nie ma. Chyba że jak się zapali odpowiedni, to on zgaśnie? Nie. Albo coś się stanie? Na zielono zapłonie? O Jezu. Nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Nope. Jak się z tego <laughs> wychodzi? Da się w ogóle? Chyba się nie da. Zapisać się nie da. Będę musiał chyba albo wczytać, albo gdzieś odbiec dalej, żeby to przerwać. Czy chyba, że się nie da tego przerwać. Po prostu już tutaj na wieki wieków utkniemy. Jakich znaków do cholery? O co tu chodzi? Może trzeba jeden, przez jeden płomień patrzeć na inny. Też nie. Jakich znaków? Może wy macie jakiś pomysł? Pi- piszcie na czacie, o co tu chodzi. Bo, bo ja totalnie nie czaję. Tu jakieś kwiaty rosną. Może trzeba podpalać te, które są przy kwiatach. Tu nie ma kwiatów. Tu jakieś ziele rośnie, może tak. Wcale nie jest powiedziane, że mają być trzy zapalone. Jejku, jakie irytujące to jest. Się tu nic nie dzieje totalnie. Ja pierdzielę. Dobra, da się jakoś zabić, jakoś umrzeć? A, patrzcie, nie da się dalej pobiec. Dobra, spróbuję zerwać połączenie z tym muchomorem. O, chyba się udało wybiec z tego.
Jaka masakra w ogóle, jakie to było słabe. Nie sądzicie? Dziwne, takie dzi- dziwne. Czyli widzę, że te muchomory to różnie. Czasem coś fajnego, czasem coś ciekawego, a czasem jakiś taki shit, nie wiadomo co. Jaka to była moc? Nie, to było na dwudziestce. Dobra, może na jakiś, może na pięćdziesiątce piątce jest jakaś bitka. Sprawdźmy. Najwyżej jak będzie znowu jakaś pierdoła, to się wybiegnie. Widzę, że można to przerwać po prostu odbiegając, więc tyle dobrze. Biegnie ten kuń? Biegnie. Ale to była głupota totalna. Zmarnowałem pięć minut życia. Eee, no właśnie, tylko że tutaj żaden z tych zniczy nie wskazywał, że już jest dobry, tak? Że już jest odpowiednia ta kolejność. Ja żadnych znaków też nie widziałem, a nie mam cierpliwości, żeby się w to bawić. Czas na to tracić. Zobaczmy, może ten muchomor przyzwie jakichś fajnych tutaj przeciwników. Oj. Dobra.
How, how strange.
Obserwuj znaki i przejdź kolejno... O, w życiu. Dobra, gdzie jest mój koń? Nie mogę wejść na konia, o matko. Uff. Na szczęście da się to przerwać w ten sposób. O, patrzcie, jakaś znajdźka nieodkryta. Jak to możliwe? No, ciekawe. dwa tysiące metrów dalej mi pokazuje, że jest jakaś znajdźka. Na wprost. A ja tutaj żadnej nie widzę. Hm. Ciekawe też. Dobra. Okej, znudziły mi się te muchomory. Bo widzę, że ciężko trafić w jakiś taki ciekawy. Mm, wracam do tej anomalii. Bo tutaj chyba to miało największy sens. Tam przynajmniej wiem, co nas czeka. Tak przynajmniej mi się wydaje. Okej, mamy anomalię.
O kurde. No będzie się trzeba troszeczkę...
Vex, I found another anomaly.
Is that what we're calling them?
And another data packet. Should I get it?
If it's anything like the last one, absolutely.
No będzie się trzeba troszeczkę oskakać, ale zauważcie, że nasza koleżanka nawet nie wpada do wody. Ale dobrze, że jest tak samo zwinna jak Eivor, zobaczcie. No ciekawe, bardzo ciekawe. Interesujące co najmniej. Okej, wdrapaliśmy się. Ciekaw jestem, czy tutaj znowu będzie trzeba celować jakimiś działkami, jak to było ostatnio. Mam nadzieję, że nie. Bo to z tymi działkami było dosyć intrygu- yy, irytujące, chciałem <laughs> powiedzieć, nie intrygujące. Dobra, dla osób niewtajemniczonych właśnie sterujemy kobitką, która, no jak to w całej serii Assassin's Creed, e, synchronizuje swoje umysły właśnie e, z postacią z przyszłości, w tym przypadku z naszym wikingiem Eivorem. Więc to ona jest tak jakby mózgiem, a, a Eivor jest tylko e, powiedzmy narzędziem, które wykonuje mm, to, co mu zlecimy. Okej, czyli tutaj teraz tędy. Chyba tutaj nie będzie tych działek. A nie, już widzę, że jest jedno. Ono już jest chyba wycelowane. Niestabilna struktura. Okej, szybko poszło. Dobra, chyba powinienem teraz wycelować to działko tutaj. Okej. Nie wiem, czy to jest ta ścieżka, bo tak biegnę trochę na pałę. Ale chyba, chyba jest okej. No nie spodziewałem się, że ta kobieta, co całymi dniami leży tak naprawdę na łóżku. Nie! O matko. Już myślałem, że mnie cofnie na sam początek. A tak być powinno. Za takie błędy powinni karać i powinno się spadać na sam dół. Okej, czyli muszę poczekać, aż się pojawi. Chyba że się teraz za karę nie pojawi.
Okej. Idzie na razie w porządku. Ale zadziwiająca jest sprawność tej, tej kobitki, no. Naprawdę. Oj, nie, chyba nie. <laughs> Chyba to nie był dobry pomysł. Chyba to nie o to chodziło. Chyba to nie o to chodziło. To gdzie ja mam się stamtąd udać? Czyżbym miał wrócić?
Be still, love, and let the current flow. Let it take you. This is... This is dangerous. It may not work. Until we have the serum, this is all we can manage. Will you not ask the Mad One for me? Ask for the serum.
No i co?
Beg him for it. He would not listen.
Jak mam się...
And I would sooner see our world obliterated before I gave that man a view of me on my knees.
Jak mam się tam wspiąć? Nie, oj, tutaj nie ma przejścia. Czemu? Okej, czekajcie, chyba... Chyba już wiem. To trzeba stamtąd tam i później tam, dobra. Okej. Bardzo intrygujące są te anomalie. Bo pamiętam, że pierwsza anomalia, jaką odkryliśmy, to ona ukazała nam jakiś urywek jakiejś taśmy. Też nie do końca wiedziałem, o co w tym chodzi. Podejrzewam, że jak się wszystkie te anomalie odkryje, to wtedy pewnie jakoś to się łączy w, w całość.
Hey, are you two hearing the same voices I'm hearing?
Not sure what you mean. It's all quiet on our end.
Damn it. Well, I'm at the second packet. You ready?
I'm ready.
I got the data. Here it comes.
Ciekawe. Ciekawe. Anomalia Animusa, jezioro Nidham ukończone. Bardzo, bardzo intrygujące są te anomalie. Bardzo jestem ciekaw, co one tak naprawdę sobą reprezentują, pokazują i co tam chcą nam powiedzieć. Ale nie dowiemy się, dopóki nie odkryjemy ich wszystkich.
E, no dobrze, myślę, że na tym sobie skończymy, jeżeli chodzi o ten odcinek i tą całą eksplorację, ponieważ ja jestem żądny krwi i wszystko to, co do tej pory robiliśmy, trochę mnie uśpiło. Ale czekajcie, bo tutaj mamy jeszcze fajnego dręgra, ale to i tak zrobimy go w kolejnym odcinku. Także moi drodzy, dzisiaj dręgr, trochę muchomorów, trochę anomalii, no ale ogólnie głównie chodziło o pokonanie tego dręgra z Norwegii. A teraz tutaj widzę kolejnego dręgra już we wschodniej Anglii na mocy pięćdziesiąt pięć. Może być ciekawie, bo to jest chyba jedyny dręgr, którego znalazłem, bo nie przypominam sobie, żebym tutaj odkrył jeszcze gdzieś podobny znaczek. E, a pamiętamy z opowieści tego pierwszego dręgra, że jest ich sześciu po świecie rozesłanych, gdzieś tam pogubionych, więc jak do tej pory znaleźliśmy jednego, drugi jest w Norwegii na dwieście osiemdziesiątce, trzeci widzę, że jest tutaj, a gdzie jest pozostałych trzech? Cholera wie, może się uda kiedyś ich znaleźć. Na razie skupmy się na tym. Także moi drodzy, wielkie dzięki za dzisiaj. Na streamie zostajemy i kontynuujemy przygodę. Na YouTubie, na odcinku już się żegnamy. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda, zapraszam serdecznie i do następnego.